Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, z tej strony Marcin Koczorowski, jestem fotografem krajobrazowym. Staram się tutaj na tym kanale zabierać Was ze sobą na moje plenery fotograficzne. Trochę jest tutaj pogaduch sprzętowych, nie tylko sprzętowych, o tak jakby zapleczu robienia zdjęć, przygotowywaniu się i tak dalej, i tak dalej. Co dzisiaj? Dzisiaj, dzisiaj wywiało mnie do lasu, a dokładnie do lasu pod Olkuszem. Są takie e, piękne, dość nisko rosnące lasy, iglaste głównie, niedaleko Pustyni Błędowskiej, przy drodze numer dziewięćdziesiąt cztery, tutaj się w tej chwili znajduję. Jest bardzo wcześnie rano. Słońce zdążyło co dopiero wzejść, więc mamy jeszcze takie piękne, stonowane światło. Są lekkie mgły wokół w lesie, na co szczerze liczyłem. Jest tak trochę ponuro, trochę szaro, ale po to tak naprawdę tutaj dzisiaj przyszedłem. Po takie trochę stonowane, ale z dobrym klimatem zdjęcia w lesie. Także dzisiaj na tym się będę skupiał. Pierwsza kompozycja, jaką udało mi się już tutaj znaleźć, to jest ta piękna taka leśna dróżka. Widać, że jest wyjechana przez jakieś samochody od wycinki drzew, bo tu wszędzie wokół drogi leżą, leżą powalone, ścięte w sumie gałęzie, więc zapewne, zapewne są to jakieś ślady po samochodach roboczych. Plan mam następujący. Używam dość długiego obiektywu. W tej chwili na ogniskowej pięćdziesiąt, czyli w przeliczeniu mi wyjdzie jakieś osiemdziesiąt pięć na małą matrycę. Planuję zrobić bardzo prostą kompozycję, gdzie po prostu całość lasu Jest po lewej i prawej stronie, tak jakby te pnie drzew tworzą takie geometryczne struktury, pionowe linie, które się powtarzają jedna za drugą. Jest kawałek wycinki w kadrze na, na drogę, która gdzieś, nie wiadomo gdzie tak naprawdę wiedzie. Kończy się mgłą i taką lekką aurą tajemniczości, co mi się, co mi się w tym przypadku bardzo podoba. Dlaczego używam dłuższego obiektywu? Dlatego, żeby nie zniekształcać drzew bliżej mnie i przy okazji, żeby nie złapać y, wszystkich tych leżących gałęzi, które są tak naprawdę blisko mnie, ale na szczęście z kadru mi się to udało wyciąć. Plan jest następujący, żeby tak naprawdę ta scena nabrała jakiegoś charakteru. Nie zrobię zdjęć samego po prostu tak lasu, że, że robię sobie las i ścieżkę i to wszystko i trochę mgły. Postaram się wykorzystać samego siebie w tym przypadku jako takiego elementu, który się w tym kadrze wyróżnia i tworzy takie uczucie skali w tym kadrze. W tym celu zrobię bardzo prosty zabieg. Wykorzystam wbudowany interwalometr w moim aparacie, czyli po prostu funkcja, która pozwala mi zostawić go i on robi powiedzmy co dwie, trzy, pięć, dziesięć sekund zdjęcie bez, bez mojej kontroli i on to po prostu będzie robił. Ja nie muszę go pilnować w tym czasie. A w trakcie tego po prostu podejdę sobie gdzieś tam na koniec ścieżynki i po prostu postaram się ustawić w tak fajnym miejscu, żeby moja sylwetka, moja postać, cała na czarno przy okazji dzisiaj, wyróżniała się i, i była takim elementem, takim jednym punktem w tym kadrze, który się będzie fajnie, fajnie rzucał w oczy. Także jeśli chodzi o ustawienia, tutaj mamy bardzo prostą robotę, standardową, I S O sto, najniższe, bo no nie potrzebuję tak naprawdę czasu migawki, więc tutaj nie, nie podwyższam I S O. Przysłona osiem, dla tego obiektywu to jest takie optimum, żeby złapać w miarę fajną głębię ostrości, jak najlepszą ostrość samego obrazu. Czas migawki wyjdzie mi jedna trzecia sekundy. Mi to nie przeszkadza, bo i tak wszystko w kadrze jest tak naprawdę stacjonarne, więc jest to obojętne. I teraz tak, ustawiam sobie interwalometr. Timer dwusekundowy tutaj jest niepotrzebny, bo on sam sobie będzie robił zdjęcia. I tak naprawdę tyle, więc zostawiam go do robienia zdjęć i ja sobie sam podejdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mam nadzieję, że warunki, które dzisiaj mamy, pierwsze zdjęcie, jakie nawet mi się podoba, będą zwiastowały ogólnie dobry dzień na zdjęcia. W momencie, jak stałem tutaj jako model do zdjęcia, wypatrzyłem, że cały ten las nagle się tak pięknie otwiera i cała ściółka leśna jest praktycznie wolna od jakiegokolwiek bałaganu. Nie ma żadnych leżących gałęzi, patyków, ani nic takiego. Więc można robić takie ładne, minimalistyczne, czyste zdjęcia. Na razie się rozejrzę dalej, po prostu co będzie. Oby coś z tego wyszło. Także idziemy, idziemy dalej. Kolejny kadr udało mi się znaleźć. Tak mówiłem wcześniej, widziałem tutaj takie, taką połać świeżo rosnących drzewek. E, z piękną, z piękną ściółką, na której praktycznie nic nie ma. Wygląda to, jakby wziąć taki piękny, idealny trawnik i zasadzić na nim, na nim nagle drzewka. I one są sztucznie nasadzone, więc są w idealnych odstępach od siebie praktycznie nasadzone. Tworzą takie piękne, geometryczne wzory. W ogóle boję się tutaj stać i głośno mówić, bo jak przechodziłem tutaj, to widziałem wszędzie wokół ziemię zrytą przez dziki. Mam nadzieję, że to nie było świeże, żeby mnie tutaj nic zaraz nie próbowało zjeść. Kompozycja jest bardzo prosta. Drzewka, które są idealnie geometrycznie rozmieszczone. Od lewej do prawej dwa takie drzewka tak jakby otwierają mi tutaj kadr ładnie. Sam układ drzew jest no dość prosty geometrycznie, są w równym, w równych odstępach rozmieszczone, jedno koło drugiego tak naprawdę. Pusta ściółka na dole, która no, tworzy taką podstawę zdjęcia. <clears throat> Gdzieś tam z tyłu w tle przebijające się delikatnie światło. Od góry oczywiście mamy niebo. Na szczęście jest dzisiaj takie ponure, szare niebo, więc nie przebija się jakieś takie bardzo mocne, kontrastowe światło, co mi no, pomaga to po prostu naeksponować zdjęcie, żeby nie było gdzieś tam przepalenia. Także motyw, motyw jest tak naprawdę bardzo prosty. Ustawienia. Mamy I S O sto oczywiście, bo więcej mi tak naprawdę nie jest potrzebne. Przysłona dziewięć, jedna czwarta sekundy. Według histogramu nic nie jest przepalone, więc jak dla mnie to powinno grać. I uwaga, dwusekundowy timer, żeby mi to nie drgnęło i Marcin Zrzęda, część pierwsza. Nie czuję jakiejś, jakoś super wielkiej motywacji dzisiaj. Nie czuję, że te zdjęcia są w jakiś sposób wyjątkowe. Niestety zdarza się tak, mimo że ktoś inny może uważać, że te zdjęcia przecież są śliczne, te lasy są takie, takie i takie, a mi się po prostu nie podobają. Szaro, ponuro, aura po prostu otaczająca mnie nie nastraja zbyt dobrze. Ech. Co mi się wydaje, że odbija się potem, odbija się potem na zdjęciach. No niestety tak bywa, muszę po prostu iść dalej. Już chciałem w pewnym momencie zrezygnować, wsiąść do samochodu i pojechać, zostawić to, co jest w tej chwili. Ale nie, stwierdziłem, że dzisiaj się nie poddam, znajdę jeszcze coś takiego wyjątkowego, taką, taką petardę z dnia dzisiejszego. Jednak niepoddawanie się popłaciło w dniu dzisiejszym. Znalazłem na mapie, w ogóle jestem tutaj pierwszy raz, więc trochę tak przez cały dzień błądziłem jak dziecko w ciemności. Znalazłem na mapie w telefonie, że niedaleko ode mnie znajdowało się miejsce, które się nazywało Sztolnią Ponikowską, więc stwierdziłem, że jeśli szukam jakiegoś ładnego, ładnego kadru, tak na sam koniec, to warto by tutaj się przejść. Okazało się, że to jest dość rozległy wąwóz pomiędzy jedną częścią lasu a drugą stroną lasu. Mam wrażenie, że tutaj panuje zupełnie inna pora roku niż w lesie, bo w lesie jest szron i gdzieniegdzie zalega śnieg, krople wody zamarzają i generalnie natura jest taka martwa, a tutaj z kolei w tym wąwozie jakby wszystko żyło. To jest raptem kilka metrów niżej, ale mnie to oczarowało. I teraz tak, co tutaj znalazłem? Kadr jest dosyć, dosyć ciekawy, dosyć chaotyczny, to na pewno. Inaczej nie mogę powiedzieć o tym kadrze. E, teraz tak, dwa, dwa zawalone drzewa. Jedno zawalone drzewo i tam drugie zawalone drzewo. Tutaj od dołu jest ścieżynka. No i wszędzie wokół kadru tak naprawdę mamy las, który aż tak bardzo nie rozprasza.
Jedyne, co mnie irytuje, to tutaj te krzaczki po lewej stronie, które są. Ich nie mogę się niestety pozbyć. No nie chcę niszczyć natury, bo nie wypadałoby, jak fotografuję naturę i ją niszczyć przy okazji, żeby ją pięknie pokazać. Trochę głupie. E, więc po prostu dostosuję się do tego, co jest. E, z racji, że czasami mi się przebija słoneczko. Słoneczko gdzieś, gdzieś z tamtej strony sobie, z tamtej strony gdzieś chce wychodzić. To może mi się uda złapać jeszcze jakiekolwiek przebicia światła. I na dzisiaj ja będę usatysfakcjonowany tym ostatnim zdjęciem, także poczekam chwilkę na światło. Jeśli chodzi o samo zdjęcie, yy, są następujące parametry. Kadr, jaki jest, taki widać. Pokazałem to. Yy. I teraz tak, jeśli chodzi o, o przysłonę, przysłonę się staram dać F jedenaście, żeby złapać bardzo dużą głębię ostrości, bo chciałbym, żeby wszystkie szczegóły były widoczne na elementach, które są dość blisko mnie, czyli, czyli to, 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 to powalone drzewo pierwsze i żeby całe tło, ścieżynka i to drugie powalone drzewo również były ostre, dlatego używam F jedenaście. Staram się nie przymykać bardziej przysłony ze względu na to, że tu już nam się wkradnie dyfrakcja i no straci się troszkę ostrość ogólną kadru, więc nie chciałbym tego robić. Mm. I S O oczywiście sto, więcej mi jest niepotrzebne. Jedyny problem, jaki muszę tutaj rozwiązać, to jest bardzo duży zakres tonalny między tym wąwozem, który jest dość ciemny, a niebem między drzewami, które nam się wkrada w kadrze. Tutaj przez to będę musiał zrobić po prostu bracketing ekspozycji. Zrobię sobie pięć zdjęć o różnym naświetleniu i po prostu to skleję odpowiednio. To już jest magia Photoshopa. Ostrość ustawiona ręcznie mniej więcej między pierwszym a drugim drzewem, żeby wszystko złapać w głębi ostrości ze względu na mocno przymkniętą przysłonę i bardzo szeroki kąt, bo tutaj jadę na dziesiątce, czyli w przeliczeniu szesnaście milimetrów. Bardzo, bardzo szeroki. No cóż, lepiej chyba nie będzie, więc po prostu zrobię kilka zdjęć i chyba to będzie na dzisiaj tyle. No to co? Jest dźwięk, jest dźwięk. No to co? Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj. Mam nadzieję, że wytrwacie do następnego filmu. Nie jestem w stanie obiecać, jak regularnie one będą wstawiane. Z racji, że no nie jestem w stanie obiecać. Mogą być co tydzień, co dwa tygodnie, czy tak jak teraz z dość dużą przerwą. No ale cóż, okres świąteczny był noworoczny, więc nic na to nie poradzę. Pewne rzeczy są po prostu ważniejsze. Ech, także mam nadzieję, że do następnego. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną raz jeszcze.
I co? I tyle. Pora wracać do domu. Peace yo, odmeldowuję się. Na razie.